Że my jesteśmy dla ludzi, którzy źle się mają, represjonowanych. I dlatego też powstała nasza organizacja dla tych osób. Nie dla tych, co się dobrze mają, mimo że siedzieli też w więzieniu, byli represjonowani, czy mają status. Nie jesteśmy dla tych, tylko dla tych, co się źle mają, w pierwszym rzędzie. No bo cóż, zabiegać o, o ludzi, którzy mają, są dobrze usytuowani, prawda? No to raczej niech oni pomagają tym pozostałym, a my jesteśmy dla ludzi. My do swojego stowarzyszenia nie przyjmujemy posłów, senatorów, prezesów, dyrektorów i tym podobnych z takich stanowisk. A ci pozostali chcą, jeżeli chcą, to niech nas wspierają, ale nasze stowarzyszenie nie jest dodatkiem do ich życiorysów, czy stanowisk, czy funkcji.
A czy stowarzyszenie to tylko jest takim stowarzyszeniem, które chce dajcie nam, docencie nas, czy również coś chce z siebie dać innym?
No oczywiście my nie tylko, że chcemy coś, ale organizujemy różne...
My już pokazaliśmy, że daliśmy wiele, bo daliśmy, daliśmy wolność.
Tak, no, no nie, no tak, to na, na w Sejmie powiedzieli, czego wy chcecie, macie wolność i wam powinno wystarczyć.
Ale to my daliśmy im wolność tym, co są w Sejmie.
No a oni mówią o, odwrotnie, macie wolność, to co wy jeszcze chcecie? A my mamy pieniądze, nie? No, e, takiego...
No właśnie, oni, a my za to wzięliśmy pieniądze. Wy nam daliście wolność, a my za to wzięliśmy pieniądze.
Tak. Tak, no.
Czy stowarzyszenie widzi jakąś możliwość oddziaływania na młodzież?
Natomiast,
Po, poprzez jakie działania? Nie ma przyszłości, a przecież młodzież za chwilę przejmie te stery rządu.
no zgadza się.
I co stowarzyszenie myśli zrobić w kierunku młodzieży?
Znaczy my, my mamy kontakty, ale też nie są duże kontakty ze szkołami średnimi i tam spotykamy się też z młodzieżą. Zapraszani jesteśmy na spotkania z młodzieżą. Yy, przygotowaliśmy jakiś czas temu wystawę, która oddaliśmy do szkoły, bo tam się uczniowie przecież wymieniają. U nas by to leżało, czy było rzadko wykorzystane, to z okresu oczywiście stanu wojennego. I przekazaliśmy szkole, tej, tym lice, temu liceum, które cyklicznie tam nie tylko takie mają, ale również, tak jak ostatnio, to wystawę o księdzu Jerzym Popiełuszki z Żoliborza, taką dużą wystawę też mają. I na takie spotkania jesteśmy zapraszani. Między innymi robimy dla ludzi represjonowanych różne spotkania, ale oprócz tego w zeszłym roku, nie, to wcześniej, ostatnio cofając się tylko dwa lata, to byliśmy na takim turnusie rehabilitacyjnym piętnastodniowym w Krynicy Zdroju dla represjonowanych. I byliśmy bardzo serdecznie przyjęci przez kierownictwo tego ośrodka. Bardzo życzliwie nas przyjęli. W ubiegłym roku żeśmy zorganizowali taki rajd patriotyczny Wschodnim Szlakiem Niepodległości. I też żeśmy z miejscowymi ludźmi się spotykali w szkole, byliśmy bardzo serdecznie przyjmowani przez tamtejsze władze też. Odwiedził nas również w Kodniu, mieliśmy zamieszkanie, tam w zgromadzeniu Ojców Oblatów, bo tam jest dom pielgrzyma, stacjonowaliśmy i poruszaliśmy się po terenie w ciągu tego czasu. Odwiedził nas również biskup ordynariusz Kazimierz Gurda tamtejszej diecezji. Także, a w tym roku wyjeżdżamy z grupą trzydziestoosobową do sanatorium. Wspólny taki wyjazd organizujemy. Mieliśmy też swój jubileusz. No było sporo osób, to było trzy dni trwał. Bardzo dużo osób przyjechało. Mieli zatrzymanie, mieli pięknie, byli przyjęci, także do dzisiaj to wspominają. Tutaj Zygmunt też był na takim między innymi spotkaniu. Także wspominają to i mówi, róbcie jeszcze podobne takie jakieś inne. No i chcemy na tyle naszych możliwości, co się nam da, to to robimy. Natomiast powiem, że jest to trudne, bo my nie dostajemy wsparcia na działalność naszej organizacji. Nie chodzi o to, że wystąpimy, występujemy o konkurs, ale nie mamy w ogóle wsparcia na naszą działalność statusową, nawet na pokrycie kosztów lokalu. Też nie. Jeżeli użebramy gdziekolwiek, no to mamy jakiekolwiek działania.
Czyli jesteśmy traktowani niegodnie.
Jesteśmy traktowani niegodnie. Ja powiem taki przypadek, że to było, też Platforma była wtedy, kiedy dopominaliśmy się nasze też sprawy, no powiedziano, że w budżecie nie ma pieniędzy, a w tym czasie na służby ochroniarskie prawie dziewięćset milionów z budżetu szło. I gdy powiedziałem, że to no a tu jest, są pieniądze, a dla nas nie ma, no to odpowiedziano mi na komisji sejmowej, że to są dla zatrudnienia niepełnosprawnych. No to wtedy ja odpowiedziałem tak. No taki jeden niepełnosprawny to powiedzmy kosztuje, żeby go zatrudnić trzy tysiące złotych. Przykładowo, nie? Nie więcej.
Mhm.
Bo ma jakąś tam rentę, to jeszcze tutaj to bo określona kwota jest. To te dziewięćset prawie milionów podzielić na trzy miliony, to tych inwalidów w tych służbach ochroniarskich to jest więcej niż Chiny mają wojska. A widział ktoś inwalidę na wózku ochroniarza? Czy na dwóch kulach? No nie, to jest wszystko fikcja, wszystko lipa. A te służby ochroniarskie, no to jest ubeckie, milicyjne dawne. I pchano pieniądze, to taki jako przykład, nie?
Mhm.
A dla nas nie ma.
Tak. Mhm. Rok dwa tysiące dwudziesty. Sto lat wcześniej odbyła się bitwa, która zdecydowała o losach Polski. Jak stowarzyszenie zamierza to
Pod Warszawą, w Radzyminie.
I jak my pragniemy to uczcić, tak?
uczcić? Tak, jak stowarzyszenie zamierza to uczcić?
No mamy zamiar taki, jak będziemy wyjeżdżać teraz w czerwcu do tego pobytu sanatoryjnego, to chcemy również wykorzystać ten moment nie tylko na leczenie, ale również na nawiedzenie takich miejsc patriotycznych w tamtym rejonie.
Ja już dostałem kilka takich propozycji z, tamtego, z tamtych miejsc, gdzie byśmy mogli tam być i złożyć no, hołd tym ludziom, którzy y, y, wtedy walczyli o wolną Polskę. Natomiast jeszcze zastanowimy się, co dalej jeszcze zrobić, prawda?
Coś wymyślimy.
To wszystko, coś wymyślimy, natomiast tu się wszystko wiąże z tymi środkami.
Uczcić trzeba, tak?
Tak, z tymi środkami. Ja chcę jeszcze...
Środków nie mamy, ale coś...
Ale będziemy próbować robić, tak, starać się robić. Jeszcze na naszą działalność, tak jak już zresztą powiedziałem, jak nie wyżebramy środków, dosłownie, to nie mamy nic. My i tak to, to wiele organizacji takich podobnych jest, że ci ludzie na głowie stają, żeby coś organizować. Oni z podziemi te, moglibyśmy to z większym rozmachem.